Cześć! Witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, dzisiaj z nami szlifierka akumulatorowa, szlifierka kątowa osiemnastowoltowa od yato. Na tarczy sto dwadzieścia pięć milimetrów jest to model Y T osiem dwa osiem dwadzieścia siedem. Zapraszamy. Przed nami kartonik, a kartonik dlatego, że nie jest to zestaw typu set, jest to samo narzędzie w kartoniku.
Tak?
W zestawie typu set, oprócz narzędzia i akcesoriów do niego mamy jeszcze co? Mamy skrzyneczkę na ogół, tak zwaną walizkę, yy, dokładnie, i z akumulatorem.
Tak. Z ładowarką.
W tym kartonie akumulatora nie ma, jest samo urządzenie, rączka, osłona tarczy, wszystko.
I, i nic więcej.
Yy, dokładnie. Yy, urządzenie osiemnastowoltowe. Yy, no i co? Może z takich ciekawszych rzeczy, zanim w ogóle yy, otworzymy ten kartonik. Yy, parametry, które będziemy podawać, yy, techniczne urządzenia, będziemy podawać dwa, dla akumulatora dwie amperogodziny.
Mhm.
Yy, ale przypominamy, że w ofercie yato są też trójki, tak jak ta, która jest tutaj, i czwórki, tak jak ta, która jest założona na kluczu, który widzicie gdzieś tam na półce, więc akumulatory możemy sobie dobrać w zależności od tego, jak potrzebujemy. Możemy je oczywiście stosować wymiennie. Akumulatory mamy naładowane, przygotowane do prezentacji.
I zaczynamy.
Tak jest. To zaglądamy do środka. Kartonik standardowy w kolorystyce yato. Otwieramy. Część zabezpieczająca, instrukcja obsługi w środku. Uchwyt czarny z gwintem standardowym. Ta część jest wykonana z miękkiej gumy i ona pracuje, więc jakby, e, zabie-, zbiera nam wibracje z rączki. Tu w samym końcu sprytnie ukryty, zamontowany jest kluczyk. On ma tutaj taki zatrzask. Wsuwamy i nic nam nie wypada. Oprócz tego mamy osłonę tarczy z opisem klik, tak, czyli generalnie beznarzędziową. I samo nasze urządzenie w kartoniku nie ma już nic więcej. Kartonika się pozbywamy. Urządzenie wyciągamy i co my tutaj mamy? Pierwsze spojrzenie.
No nie ma tutaj żadnych niedolewek, nadlewek, żadnych innych dziwnych historii, więc tutaj się nic nam z samym urządzeniem nie będzie działo. Włącznik duży, wygodny, z zabezpieczeniem. Odciągamy i dopiero możemy wcisnąć. W takiej pozycji nie wciśniecie, tutaj jest metalowy przełącznik, który dopiero po złożeniu pozwala nam wcisnąć. Po wyłączeniu on zaskakuje. Miejsce do wkręcenia mamy z lewej strony i z prawej. Brakuje go z góry, natomiast czy on z góry tak na dobrą sprawę jest potrzebny, to nie wiem. Ja przyznam szczerze, że oprócz stawiania na półce nigdy nie wykorzystywałem tego miejsca do wkręcania. Mechanizm blokowania wrzeciona, czerwony przycisk, wciskamy, poruszamy do momentu, aż nam wpadnie i dopiero możemy skręcać, odkręcać, wykręcać, co tam chcemy sobie robić. No i tyle, no to kątówka tutaj nic więcej nie ma, zamontujemy sobie osłonę tarczy standardowo, przykręcimy sobie uchwyt, zamontujemy tarczę i zrobimy jakieś pierwsze testy. Tarcza dla odmiany testowa zakupiona przez nas, jest to Fisher grubości jednego milimetra. Tarcza do inoksu, podkreślmy, więc spokojnie możemy się nią pobawić. Akumulator naładowany w pełni, dwójeczka, czyli najmniejszy jaki mamy. Zakładamy odpalenie na sucho. Tak pracuje silnik na sucho. To co? Tniemy.
Mamy założoną tarczę Fischera, jak wspomniał wcześniej Jacek. Jest to tarcza przystosowana do cięcia, więc zaczynamy działać.
Jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Zmieniliśmy akumulator na większy, mocniejszy, bo w międzyczasie się trochę pobawiliśmy. Zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała przy pełnym dociśnięciu kątówki do obcinanego materiału.
Jak widzicie, tnie bez najmniejszego problemu. Teraz spróbuję nacisnąć pełną masą. Mhm. Czyli dopiero przy pełnym dociśnięciu, przy bardzo dużej sile, silnik, w silniku zaczyna działać zabezpieczenie i e, dopiero urządzenie się zatrzymuje. Kilka cięć, akumulator ten duży, nadal pełny. Dotniemy to sobie do końca. Jak widzicie, tnie naprawdę fajnie.
Zmieniliśmy tarczę na tarczę do szlifowania. Zobaczymy, jak teraz da sobie radę.
Ja zrobię zbliżenie. Jak widzicie, szlifuję naprawdę ładnie. To co? Trochę poszlifowane, trochę pocięte. Poziom naładowania akumulatora.
Dużego sto procent.
Tak, sto procent. Akumulator, trójeczka był założony. E, tarcza do szlifowania nie tak dobra jakościowo jak ta, którą mieliśmy do cięcia, bo to jest ta, która była w zestawie z kątówką z Biedronki. Żeby nie było. E, no to co? Parę słów na temat tego sprzętu. Podoba mi się masa. Nie jest ciężka.
Nie jest ciężki. Dobre jest to, że przy cięciu, jak i przy szlifowaniu jest tak skonstruowana rączka, że nie czuć przy, najlepiej przy cięciu, nie czuć yy, wibracji.
Ja to odczułem to, że nawet jeżeli w pewnym momencie zacinała się tarcza yy, i no wiadomo, trzeba odchylić kawałeczek, potem ponowne włączenie, nie czuć w ogóle jakichkolwiek wibracji.
Tak jest. Pierwsze e, cięcia wykonywaliśmy na akumulatorze dwa amperogodziny, później przenieśliśmy się na większy akumulator, e, bo akumulator dwa amperogodziny e, przy pełnym naładowaniu przycina około pięćdziesięciu prętów zbrojeniowych, tak?
Tak.
O średnicy dziesięć milimetrów i moim zdaniem przy tych małych akumulatorach, nie wiem jak ty uważasz, ale ja uważam, przy tych małych akumulatorach to jest raczej sprzęt do cięcia prętów.
Przy małym akumulatorze tak. Yy, jeżeli chodzi o, o zwykłe pręty, o dziesiątki, to jak najbardziej. Jeżeli byśmy już chcieli zapewne użyć yy, go na przykład do prętów zbrojeniowych, no to myślę, że już, już poważniejszych prętów, yy, tam one z, z, zbrojeniowe i pręty, yy, pręty gwintowane, no to już mocniejszy akumulator.
Takich już, już poważniejszych. Tak, zwłaszcza przy tych większych średnicach, bo tak jak podaje producent, e, jeśli zejdziemy na pręty e, gładkie o średnicy sześciu milimetrów, to ta ilość cięć na tym akumulatorze dwuamperogodzinnym wzrasta nam dwukrotnie.
Mhm.
E, co tam jeszcze, bo nie powiedzieliśmy nic o parametrach. E, obroty, Romku?
dziesięć tysięcy obrotów na minutę.
E, masa półtora kilograma.
Także właśnie tak jak już Jacek wcześniej wspomniał przy pracy, że ma po prostu bezpie-, bezpiecznik, blokadę ma od przegrzania się ogniw.
E, to jest kolejna sprawa. Moc znamionowa tego urządzenia w przeliczeniu, że tak powiem, na waty to jest sześćdziesiąt watów. Także tyle mamy e, z takich ciekawostek technicznych. Użycie, e, znaczy do szlifowania super, bo fajnie, wygodnie i w ogóle elegancko e, się tym szlifuje.
Mhm. Jest dobry sprzęt.
E, do cięcia, tak jak mówiliśmy, do cienkich detali mniejszy akumulator, do grubszych detali, jeśli chcecie ciąć, ona oczywiście jak najbardziej daje sobie radę, tylko przy, tak, tylko przy większym akumulatorze.
Jak najbardziej. To jest co? I to jest trójka, tak? I, i trójka zdecydowanie.
My mamy, tu mamy założoną trójkę, w tej chwili jest jeszcze czwórka i jeśli dobrze pamiętam jest piątka. Chodzi całkiem fajnie, jak słyszycie, nawet cichutko.
Więc tutaj bez najmniejszego problemu. Z rzeczy, do których można by się było przyczepić tak na dobrą sprawę, ale to już naprawdę na zasadzie takiego bardzo mocnego czepiania się, no to mogłoby być to hamowanie tarczy po wyłączeniu.
Tak.
Ale to już, wiecie, to, to jest bardziej właśnie, żeby się przyczepić.
To jest, to jest praktycznie tak, to jest praktycznie taki chyba jeden minus tego urządzenia. A bo tak to sprzęt naprawdę nie za ciężki, dobry do pracy,
Działa naprawdę fajne.
działa fajnie, nie za głośny.
Ja jestem na tak.
Ja jestem też na tak.
I myślę, że tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć, bo tutaj nie bardzo jest się nad czym więcej rozgadywać. E, mamy e, sprzęt u siebie, będziemy go w najbliższym czasie używać, także pewnie jakieś tam jeszcze krótkie filmy w międzyczasie z jego użyciem na pewno zobaczycie.
Powstaną
Na dzisiaj kończymy i zapraszamy Was na co?
na Instagrama, Facebooka,
Twittera,
nasze portale społecznościowe, na których jesteśmy także.
na live vlogi, do kolejnych filmów, do pozostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania kanału i widzimy się już wkrótce na pewno.
Tak. Oczywiście.
Trzymajcie się, hej!
Cześć.